Słuchajcie, drugi przepis, czyli mamy paluchy, tak zwane grissini. Ciasto wyszło mi dzisiaj olbrzymie, nie mam pojęcia dlaczego, ale to dobrze. Mm, widać, że jest odpowiednio pulchne. Oczywiście nie będziemy od razu e, zużywać całego, tylko weźmiemy sobie jakąś część. Oczywiście dostaniecie ode mnie przepis, ale na szybko powiem Wam, że ciasto powinno właśnie w takiej formie, to był na początku taki dosyć krótki rulonik, powinno stać około półtorej godziny, żeby nam wyrosło. Zobaczcie, ono jest fajne, bo jest bardzo pulchne, a na tym nam zależy, bo jednak są to paluchy drożdżowe. I co jest ważne, to ciasto zawijałam, jakby posmarowałam sobie ręce oliwą i też je tą oliwą, powiedzmy tak delikatnie smarowałam. Teraz będziemy rozwałkowywać grissini. Ciasto jest bardzo przyjemne, jest bardzo delikatne. Okej, za chwilę też Wam pokażę, jak dobrze, żeby na jaką grubość je rozwałkować. Oczywiście możecie mieć większe, możecie mieć mniejsze, nie ma, nie ma to żadnego znaczenia, jednak ważne, żeby nie było za grube. Piekarnik mam już nastawiony na sto osiemdziesiąt do stu osiemdziesięciu pięciu stopni. Będziemy je piec dosłownie, słuchajcie, piętnaście siedemnaście minut, w sumie tak jak nasze bułki. Przewracam też ciasto bardzo często na drugą stronę w trakcie wałkowania, żeby nam się z jednej strony nie porwało i żeby jednak w miarę równomiernie to rozwałkować. Jeszcze trochę. Ja nie jestem akurat mistrzem, jak widzicie, wałkowania na równo, więc wybaczcie. Używam po prostu takiej ciachaczki zwykłej do pizzy. Tniemy sobie. Okej. Pokażę Wam i dalej będziemy ciąć. Mamy taki kawałek. Zawijamy. I tyle. Tak naprawdę jest to cała filozofia. Jak mamy też długi na przykład kawałek, to ja sobie zawsze go składam na pół, one wtedy będą takie fajne, fajne, chrupkie, podwójne i też będą zawsze trochę ładniej wyglądać. No i musimy tak zrobić z, z całym ciastem i będziemy to wkładać do piekarnika. Dobra, słuchajcie, teraz nasze paluchy już zakręcone e, wyłożyłam na blaszkę z papierem i jak widzicie jest tam trochę oliwy. No i co? Piekarnik. I tak jak mówiłam, nastawiamy sobie na początku piętnaście minut i, no i czekamy, a w międzyczasie zrobimy sobie do tego Dip serowy. Będzie to dip ze śmietanką trzydziestką. Roztopimy sobie serek topiony i do tego dodamy już lekko rozkruszony ser cheddar. Ja akurat do tego używam cheddara, który jest y, żółty. Myślę, że spokojnie nam też, y, myślę, że też tak, fajnie byłby na przykład ten czerwony, który dodawaliśmy do burgerów, ale dzisiaj zrobimy z żółtym. Jak widzicie, ja dużo rzeczy daję na oko, więc ciężko jest mi <laughs> Wam powiedzieć, ile tutaj wlałam tej śmietanki. Na pewno tak, żeby zakryć dno. Do tego dodajemy sobie serek. Ja zazwyczaj wybieram ser śmietankowy. Po prostu go wrzucam. I jak nam się to będzie powoli roztapiać, to będziemy dodawać ser cheddar. Dobra, jak widzicie, już ta śmietanka z serkiem topionym już powoli nam zaczyna bulgotać. No i co? No i dajemy cheddar. E, słuchajcie, nie dawajmy od razu wszystkiego, bo to też nie chodzi o to, żeby to było po prostu gęste i nic tak naprawdę nie możemy w to wsadzić. Kiedy jeszcze jest etap roztapiania, to po prostu sobie to rozprowadzamy łyżką. E, ja zazwyczaj korzystam akurat do tego z metalowej łyżki, no bo z niej jest najlepiej e, potem coś zdjąć. Zmniejszam trochę moc. No i widzicie, powoli nam się to roztapia. Możemy dolać jeszcze trochę śmietanki, ponieważ już nam się robi ten sos dosyć gęsty, a też nie o to nam chodzi. Na samym końcu dodam też trochę soli, bo ta sól też wybije smak sera, chociaż sam cheddar jest już dosyć mocno słony. No i dodam sobie też czarny pieprz. Ok, dodajemy dalej cheddara. A co? Dolewamy w takim razie trochę jeszcze śmietanki. No i czekamy, aż nam się rozpuści. Kiedy już tak naprawdę sos będzie rozpuszczony, możemy go jeszcze podtrzymać trochę na gazie, ale dosłownie minimalnie, nie wiem, dwie minuty. I tyle. Gotowy sos potem przekładamy, czekamy na paluchy i jemy. Świeży pieprz. Ja akurat jestem zwolenniczką świeżego i mielenia pieprzu tuż przed podaniem. Zmniejszam o kolejny stopień. I na samym końcu dodamy jeszcze trochę soli. Już dosłownie przed podaniem. I voilà! Słuchajcie, sos mamy gotowy. Ma mieć taką konsystencję, że jak będzie się przelewać, to jeszcze musi trochę zostać na, na łyżce. Przelewamy. Musicie mi uwierzyć na słowo, że naprawdę tutaj pachnie tym cheddarem. Okej. Mamy. Czekamy teraz na nasze grissini. pięć minut i podajemy. Dobra, słuchajcie, mamy gotowe. Jeszcze sobie sprawdzimy. Super. Przekładamy. Ja naprawdę zawsze wszystko robię roboczo, nie ma po co brudzić kolejnych rzeczy. Czekamy i tak naprawdę możemy jeść.
Hity na maksa.